Witam po raz piąty. Dzisiaj opowiem o piątej klasie, jak chodziłem do piątej klasy. Przede wszystkim jak wybierałem się do tej piątej klasy, bo to był piąta klasa, pójście do piątej klasy to dla mnie był wielki stres. Zmienia się szkoła, już nie. 1-4 chodziłem do szkoły, do małej, że tak powiem, wioseczki, do małego pomieszczenia i gdzie była jedna pani i niewiele przedmiotów. Wszyscy ją znaliśmy. Teraz do piątej klasy idę do Grodziska. Po pierwsze kilometrów jest więcej. Do Kosianki było 2 kilometry, na skróty 1,5. Do Grodziska jest 5, na skróty 4. I też chodzimy pieszo. Głównie jeździmy rowerami już. Tak, o jeździe rowerami to jeszcze kiedyś poopowiadam. Dzisiaj opowiem o tym stresie. Więc tak, kończą się wakacje, jest 31 sierpnia. Jutro idę do nowej szkoły, gdzie jest dużo nauczycieli, dużo uczniów, nowe przedmioty. Jest mi tak smutno, że do dzisiaj pamiętam. Poza tym skończyły się wakacje. Koledzy ze szkół średnich rozjechali się. Koledzy miastowi się rozjechali. U mnie na przykład we wsi było dużo, w wakacje było dużo młodzieży miejskiej, których rodzice zostawiali na wsi nieraz na całe wakacje. U mnie był brat cioteczny z Ząbek zawsze całe wakacje, więc było fajnie, wesoło. Teraz 31 sierpień wszyscy się rozjechali i długo się do tego nie przyznawałem, ale 31 sierpnia schowałem się za piwnicę w taką pokrzywę i płakałem. Chłop, który do piątej klasy ma iść, a jeszcze płacze. Dlatego mi było wstyd, dopiero przyznałem się do tego, że płakałem po latach. No, idę do szkoły, szkoła w Grodzisku, to już no, na tamte czasy była duża, duży drewniany budynek, 4 klasy, w każdej klasie piec kaflowy, no i dużo ławek. W klasach było od 20 do 30 uczniów w każdej klasie. No więc natomiast nauczycieli było 8, kierownik plus 7 pań. O, nawet tutaj, żebym nie zapomniał, to sobie, wiesz, nawet sobie zapisałem nazwiska tych pań. Więc tak, szkoła, stara, stara drewniana szkoła, w której przed wojną się uczyli, przedwojenna szkoła, papą kryta, duża, ale co ciekawsze, wyjście z tej szkoły to było dosłownie 5 metrów i ulica. Brukowana ulica, którą jeździły samochody i to dość często, bo czasami nawet i co godzinę jakiś przejechał albo co dwie. Więc no, trzeba było uważać, żeby jak się wybiegało ze szkoły, zwłaszcza no, w zimie, jak był śnieg, to a po przeciwnej stronie było boisko i był taki taka górka, na której robiliśmy ślizgawki. No to trzeba było uważać, żeby nie wpaść pod samochód, ale póki co <laughs> nikomu się nic nie stało. Dobra, wracając do tego stresu, więc tak. Idę w piątej klasie, to nic, że tak powiem, takiego nadzwyczajnego się nie działo, dlatego że jeszcze się zapoznawaliśmy się. Nowi uczniowie, nowi nauczyciele, więc wszyscy są tacy w miarę grzeczni. Później w szóstej będę opowiadał, szósta, siódma, ósma to już były rozróby. Natomiast w piątej byliśmy grzeczni, się, że tak powiem, zapoznawaliśmy się ze środowiskiem i z nauczycielami. No i uczniów też było więcej, bo w naszej szkole było dosłownie, wiesz, w każdej klasie kilka osób, a tam już jest naprawdę w mojej klasie zdaje się, że było 23 albo 25 osób. Później o niektórych tych kolegach, koleżankach z pracy z klasy będę mówił. No więc tak, do szkoły mówię, przeważnie jeździliśmy rowerami. Zimą się chodziło na skróty, tak trochę przez łąkę, trochę przez pole, a tak to jeździliśmy do piątej klasy to głównie rowerem. Piąta, szósta rowerem, już siódma, ósma to jeździłem motorowerem. Ale to będzie później. O, pisałem już długopisem. Piąta klasa już długopisem, zeszyty już były 60-kartkowe, 32 też były 60-kartkowe. To przy okazji pokażę, bo znalazłem temperówkę taką do temperowania ołówków i kredek na żyletkę. Teraz to by, że tak powiem, BHP nie pozwalało. Dzieci by się pokaleczyły. Co? Żyletkę dla dziecka dać. To nie do pomyślenia. A, i jeszcze tam wspominałem, już w klasie 5, 5, 6, 7, 8 to już dzieci mogły prenumerować płomyczek. Płomyczek to, jak sama nazwa wskazuje, to taki płomień miłości do tego, wiesz, do władzy radzieckiej, no i naszej, socjalistycznej. Była jeszcze możliwość prenumerowania Murziłki. To taki radziecki odpowiednik naszego misia. Misia czy świerszczyka. No bo już od piątej klasy zaczęła się nauka języka rosyjskiego. Nie bardzo się uczyliśmy tego rosyjskiego, bo to była taka trochę obrona przed rusyfikacją. W każdym razie za złe oceny z rosyjskiego to przynajmniej mój tato, że tak powiem, nie robił wymówek.
Ale później by mi się ten rosyjski przydał, później na starość się uczyłem. No ale to będzie w innych opowieściach. Więc chodzę do tej piątej klasy i powiem trochę, kierownikiem szkoły był pan Skowroński. Nie, to taki bardzo charakterystyczny człowiek, którego dobrze zapamiętałem, bo to był wrześniowy żołnierz września, taki szczupły, wysoki, przystojny mężczyzna, uczył polskiego, bardzo taki, no, wprowadzał dyscyplinę bardzo, taką surową, jak w wojsku. No, nie patyczkował się, jak ktoś kogoś zastał palącego papierosa, wiesz, czy nawet te za inne jakieś przewinienia, to co ty, nie było tam jakieś bicia po łapach lekko, tylko olbrzymie łapy miał, wysoki był, z liścia, rozumiesz, w ucho walnął, aż ucho czerwone było. Nie tego, bali się go wszyscy. Był kierownikiem, nie dyrektorem, tylko kierownikiem, plus tego było 7 nauczycieli. No, kierownik uczył polskiego, naprawdę pięknie pisał, bo przedwojenną szkołę skończył, kaligrafię, nawet takie pomoce naukowe pisał na ścianę. No to naprawdę pisał perfekcyjnie. No jak nawet teraz taką kaligrafię to komputerem trudno zrobić teraz. Więc uczył polskiego, no natomiast uczył polskiego, o i tak jak no warto by wspomnieć, no obowiązkowo trzeba wspomnieć, że na polskim uczył, nie wiem, to już w starszych klasach był pan Tadeusz. Znał całego pana Tadeusza na pamięć. I jak czytał pana Tadeusza, to wszyscy tak słuchali jak bajki. Potrafił pięknie. Pięknie potrafił czytać tak jak bajkę. Przerywał, przerwy robił i dopowiadał. Więc, no ale dosłownie teraz by nie pozwolili, 100 metrów od szkoły, może ze 150 była knajpa Podlasianka. Czasami na dłużej przerwie poszedł sobie do Podlasianki na piwo. I jak wypił piwo, a czasami jeszcze dyrektorowi, kierownikowi ktoś postawił drugie piwo, no to przychodził na lekcję lekko wstawiony i wtedy już nie pytał, tylko opowiadał o wojnie. Opowieści o wojnie były jego bardzo ciekawe, bo takie, no, opowieści były realne, jak był w wojsku, jak strzelał, w czasie wojny strzelał z Mausera do samolotu niemieckiego, bo myślał, że trafi, ale opowiadał też później, jak wrócił z wojny, na przykład śniło mu się, że chce strzelać, a w karabinie, w lufie nie ma w ogóle otworu, nie ma dziury. Takie przeżywał traumę po tym wrześniu.
No więc, ale miałoby już szkołę w piątej klasie. W piątej klasie była też już, był język rosyjski, tak jak mówiłem, rosyjskiego uczyła pani Kosińska. I no mówię, jeśli chodzi o charakterystykę nauczycieli, to też była dość nerwowa, też potrafiła za ucho wykręcić, nakrzyczeć, poza tym bardzo głośno krzyczała, jej krzyku się bardziej baliśmy niż przypuśćmy jakichś tam kar cielesnych. Więc ona uczyła rosyjskiego. Najzabawniejsza była pani Jaszczołt od plastyki. Oj, oddzielną opowieść chyba kiedyś o niej, albo nie opowiem od razu. Pani od plastyki miała męża, który był sprzedawcą w sklepie żelaznym. I telefonów komórkowych nie było, to zdarzało się na plastyce, że pani Jaszczołtowa napisała karteczkę do męża, złożyła mocno i Zeniu, zanieś panu Jaszczołtowi, inaczej nie powiedziała na męża, tylko pan Jaszczołt, zanieś panu Jaszczołtowi ten liścik. O, cieszyli, każdy chciał nieść, jak ona podawała, bo te pół kilometra w jedną stronę, pół kilometra w drugą, to tak się niosło, żeby była prawie cała lekcja minęła. No oczywiście teraz jest tajemnica korespondencji. Kiedyś też była, wiesz, ona miała zaufanie do dzieci oczywiście. No i więc ja teraz po latach, pani Jaszczołtowa już pewnie nie żyje, więc powiem, co było w tym liściku. No, a było bardzo ważna rzecz. Naobieraj kartofle, jak wrócisz z pracy. Taki tekst. Ewentualnie tam były jakieś takie podobne. W każdym razie, no w tej chwili to śmieszne już. Pani Jaszczołtowa do pana Jaszczołta wysyłała SMS-y za pośrednictwem dzieci. No, była jeszcze właśnie, było nauczycieli więcej. Pani Radomska była od geografii. Nerwowa, była, dwóch synów, miała, jeden ze mną w klasie się uczył. Te syny to takie były trochę, że tak powiem, nieposłuszne, więc ona i na nich krzyczała, i na nas, taka była nerwowa. Nerwowa była. Natomiast przeciwieństwem ich była pani od matematyki, była taka pani Sawkowa, ona trochę historii uczyła, trochę matematyki. No to ta była bardzo zrównoważona, poważna, spokojna, chodziła jak prościutko, ale wszyscy taką bali się jej, wiesz, chociaż nie biła, ale wszyscy jej bali się, nie wiem. Była groźna po prostu przez swoją minę i swoją postawę. Ale i wymagająca, więc dlatego się bali. Matematyka to była, wiesz, jednak Ona w piątej, w szóstej klasie uczyła matematyki. Natomiast już w siódmej i ósmej matematyki uczyła pani Korol, a w piątej i szóstej ona i we wszystkich klasach uczyła muzyki. Przychodziła z akordeonem. O, z panią Korol żyje, choć ma sporo ponad 80 lat, ale żyje dotąd, przyjaźnię się z nią. Fajna pani. Ona uczyła nas muzyki i później w starszych klasach matematyki. Więc no, z muzyką, to muzyka to się nazywało śpiew wtedy. O, i bardzo pamiętam, że tak jak te dzieci w zerówce miały zaśpiewać, no, pani zapytała, czy znają jakąś piosenkę. Tak samo w piątej klasie, nowa szkoła, nowa pani, nowe dzieci, to każdego pytała, czy zna jakąś piosenkę i czy może zaśpiewać. Jak zaśpiewa, to dostanie piątkę. No i ja akurat śpiewać nie umiem, ale moja siostra, to były takie czasy, zbierała to, prawie każda dziewczyna miała taki zeszyt, gdzie wklejała sobie zdjęcia piosenkarek, piosenkarzy i treści piosenek. Niektóre były przepisywane ręcznie z płyty. No i ja akurat z tego zeszytu siostry nauczyłem się piosenki Maryli Rodowicz, bo Maryla Rodowicz już była wtedy i śpiewała, już była sławna. No już nawet była stara, jak dla nas. Więc ja zaśpiewałem, znałem słowa i zaśpiewałem całą piosenkę w Jokoniku Maryli Rodowicz. Mówię, muzykalny nie jestem, ale słowa znałem całe, więc tam trochę na pewno fałszowałem, ale i tak dostałem piątkę i pamiętam, że stałem prościutko koło ławki i śpiewałem. Jeszcze raz w szkole śpiewałem, to w ósmej klasie, to opowiem później. Więc z panią Korol dobrze do dzisiaj żyję, chociaż była ogólnie wymagająca była, jeśli chodzi o matematykę w ósmej, w siódmej, ósmej klasie. No i, ale dlatego, że chyba potrafiła tą matematykę. Najlepszy dowód to jest to, że miała dwóch synów i obaj są informatykami. A to matematyka, informatyka to no, są blisko. Była jeszcze pani Kryńska, która historię uczyła. Taka całkiem też potrafiła, wiesz, tak wykręcić za ucha czy przylać, ale ogólnie była pogodna. Jak były jakieś imprezki takie, wiesz, te nauczycielskie, to ona pierwsza była wypić i zaśpiewać i po polsku, i po rosyjsku. No, towarzyska. Zresztą nauczyciele teraz po latach się zastanowiłem, że cała ósemka nauczycieli mieszkała w Grodzisku w promieniu pół kilometra. Wszyscy mieli blisko siebie domy. No zresztą cały Grodzisk to jest, wiesz, kilometr.
Więc była Kryńska, była co jeszcze? Była jeszcze pani Zarębowa, która uczyła matematyki właśnie w tych młodszych klasach, piąta i szósta, i miała dwóch synów. Jeden syn uczył się ze mną w klasie, trzech synów miała. Trzech synów miała, też była taka dystyngowana, jak dosłownie jak Beata Tyszkiewicz chodziła. No i wszyscy trzej jej synowie zostali lekarzami. Opowiem jeszcze później będę wspominał o nich, bo od jednego z nich odpisywaliśmy lekcje. W piątej klasie jeszcze odrabiałem lekcje, bo byłem zestresowany. Później w szóstej, w siódmej już się odpisywało lekcje. W piątej jeszcze się staraliśmy. Natomiast mówię, było nowych przedmiotów trochę, więc to było dla nas taki i stres, i rzeczy trochę takie nowe, dziwne. No. Natomiast do szkoły szło się 4 kilometry. Teraz się dziwię po latach, bo 4 kilometry wychodziłem, przypuśćmy, o 7 i za 10 ósma już byłem w szkole. 10 minut zostawało jeszcze na odrabianie lekcji, jak w tych wyższych klasach. No jak pieszo. Czyli nieźle musieliśmy zasuwać. Natomiast rowerem to się, wiesz, w 15-20 minut zajechało. No więc lato, jesień, w lecie się nie chodziło do szkoły, jesień, do późnej zimy i wiosna jeździliśmy rowerami. A jak jeździliśmy to rowerami, to też opowiem później jeszcze, bo dzisiaj to pewnie będzie za długo. I dzisiaj może co opowiem jeszcze, jak z tyłu za tym, za szkołą, była drewniana ubikacja. Tu już wyjątkowo była, no strasznie, że tak powiem, brudna, ohydna, drewniana, ale były już dwie, dla dziewczyn oddzielna, dla chłopaków oddzielnie. No i do tej męskiej zaglądał kierownik, Skowroński czasami zaglądał do tej męskiej. No i wtedy jak otworzył drzwi, a duży był ten kibel, że tam mogło stać, przypuśćmy, czterech i palić papierosy w środku. Więc jak zobaczył, że palimy papierosy, no to każdy musiał koło niego przebiec i dostał z liścia w łeb. No i na tym się kończyła kara oczywiście, a nie jakieś tam <laughs> jakieś inne, wiesz, wezwania rodziców. Nie. Dostał z liścia i wystarczyło. Wiesz, trochę pobolało i przestało. Niektórzy przestali palić, niektórzy nie, niektórzy nie. Był taki okres, że też trochę sobie popalałem, ale to w drodze do szkoły, o tym opowiem. Natomiast w piątej to jeszcze nie. W piątej to jeszcze nie. Rowerami natomiast jak Jechaliśmy rowerami do szkoły. To do szkoły to się normalnie jechało, natomiast wracając ze szkoły to były różne wygłupy. To takie były wygłupy na przykład jak w short tracku, kto kogo barkiem wepchnie do rowu. Na przykład rowery były takie stare, polskie, popularne, nic, albo Ukrainy, nic im się nie stało. I czasami zanim się wróciło do domu, to się 10 razy w rowie było. Nam nic i rowerom nic. Później w którejś tam klasie nawet wpadliśmy na pomysł, że pouczymy się jeździć tyłem. No i to mi się przydało, ja się akurat nauczyłem, potrafiłem całe 5 kilometrów przyjechać tyłem na rowerze. No i później mi się to przydało, bo później jechałem do Siemiatycz 17 kilometrów rowerem kilka lat temu. Tyłem. Także w piątej klasie byliśmy grzeczni, stres związany z nauczycielami, natomiast jak było w szóstej klasie, to opowiem jutro. Na dzisiaj wystarczy tyle, dzięki za oglądanie i jutro będzie weselej. Pozdrawiam.